Srebrna jest kurde. Oporę mi zajebało. Co no to jest za F B tutaj? My, chciemy, my chcemy Powiedzmy. przerejestrować pojazd. Ten tutaj na pana innego. A, a, a weź nie a, ja ma A ten? Tak tego chcemy tak, przerejestrować tak, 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 na tak, pana tak. tego tutaj Mhm, uh -huh. no to pokaż dowód Kuj gdzie mój dowód? <laughs> na mnie odblokuj w ogóle Odblokuję ci zaraz, za chwilę cię odblokuję Ty ale może on taki półce. auto wziąłeś Eee a trzeba.